Naczepa BulkMaster to rozwiązanie transportowe adresowane do przedsiębiorstw z branży rolniczej. Produkt służy do przewozu takich ładunków jak płody rolne, biomasa, nawozy, towary umieszczone w workach Big Bag lub na paletach. Naczepa BulkMaster powstała w oparciu o sprawdzone rozwiązania konstrukcyjne znane już z pojazdów Wieltona. Konstrukcja naczepy to połączenie lekkiej aluminiowej skrzyni i obniżonej stalowej ramy. BulkMaster dostępny jest w różnych wersjach, aby możliwe było dobranie optymalnego rozwiązania zgodnego z potrzebami naszych klientów. Nabywcy mogą decydować m.in. o rozstawie osi, wysokości siodła, pojemności skrzyni ładunkowej, długości pojazdu czy dodatkowym osprzęcie. Dostępne w standardowym wyposażeniu klapodrzwi wykonane są z aluminiowych komponentów, dzięki czemu są lekkie i wygodne w obsłudze. Bezpieczeństwo ładunku gwarantują wzmocnione uszczelnienia pomiędzy klapą a podłogą i ścianami bocznymi. Dodatkowym udogodnieniem są dwa otwory zsypowe. Jako alternatywę oferujemy również drzwi lekkie oraz klapę pionową. Naczepy BulkMaster wykorzystują w swojej konstrukcji najlepsze rozwiązania stosowane w pojazdach WeightMaster, sprawdzone na bazie wieloletnich doświadczeń naszych klientów z całej Europy. Zaprojektowaliśmy je, by stały się solidnym ogniwem łańcucha transportowego wspierającego rolnictwo. Zastosowanie wysokiej jakości komponentów i nowoczesnej technologii produkcji są gwarancją niezawodności, bezpieczeństwa i efektywności transportu. Mocowane na ramie akcesoria, takie jak aluminiowa drabina, są łatwo i szybko dostępne podczas codziennych prac, a zapinana na pasy plandeka gwarantuje maksymalną szczelność ładunku. Podest roboczy z rozkładaną drabinką dzięki mocowaniu do skrzyni ładunkowej jest stabilny i zapewnia bezpieczeństwo podczas rozwijania i zwijania plandeki. Podłoga naczepy została wykonana ze stopu aluminium o podwyższonej wytrzymałości i odporności na ścieranie, a jej profile są gęsto rozstawione. Dzięki temu wywrotka sprosta nawet najtrudniejszym wyzwaniom. BulkMaster wyróżnia się obniżoną ramą typu gęsia szyja. Dzięki temu środek ciężkości wywrotki został obniżony o 8 cm, a naczepa zyskała zwiększoną stabilność. Co więcej, obniżenie wysokości całkowitej o 12,5 cm sprawia, że załadunek skrzyni oraz manewrowanie pojazdem jest znacznie łatwiejsze. Najważniejsze zalety prezentowanego produktu to maksymalna ładowność dzięki zwiększonej skrzyni ładunkowej oraz zmniejszonej masie, a także stabilność i łatwość załadunku dzięki ramie typu gęsia szyja. Wielton. Ekspert na drodze.